Siema, zaczynajmy. Z tej strony Majuubi, a zapraszam was na kolejny odcinek Wiedźmin Dziki Gon. Dobra, zajmiemy się teraz odszukaniem żony barona. Także możecie zostawić łapkę w górę, a my wsiadamy sobie na płotkę, która tutaj przybyła, tak o. I z tego, co zauważyłem, muszę dokończyć inne wątki Velen. A...
Zmierz ze mną!
O, to jest jakiś gość, który chce ze mną walczyć. Ale najpierw pokonajmy utopcę. O kurwa, ale siła czuty. Łobuz. Niefajny łobuz. Dobra, siema typie. Chcesz rozmawiać, czy... Okej, on nie chce rozmawiać. Hehe, unik. Dobra. Dobra, gościu, bajera. No to walką zaczniemy.
Ej, ty tam! Wstawaj!
No właśnie, ale jeżeli chodzi o żonę barona, musimy dokończyć inne wątki,
Będziem się potykać!
Gdybyś się mógł o własne ciżmy potknąć, niedorostku.
które zaczęliśmy w Velen. Więc znajdziemy panie lasu, ogarniemy sobie tamto i wtedy zajmiemy się poszukiwaniem żony barona.
Wstawaj, mówię! Jam jest Ronwid z Małego Łęgu. Świętym ślubem związan
O, jak mi przykro. Współczuję.
i że dla najpiękniejszej panny Jagódki 100 rycerskich pojedynków stoczę.
Dobra, piciu Boże, jakiś worek.
Wyciągaj miecz, co rychlej, bo mi pilno.
Tak jest.
Jeszcze 99 zostało.
Czekaj, on stu potrzebuje zabić, tak? Dobra, zmierzę się z tobą. Nie mamy nic do stracenia.
Słuchaj, racja. Załatwmy to szybko.
A dla nas to jest... O, ty! Ten co się...
Dość! Litości!
To jest, kurde.
Wystarczy ci już?
Tak, tym razem miałeś szczęście. Ale kiedy się znowu zmierzymy...
Co się tutaj wydarzyło? Następnym razem cię zabiję, stary.
Jeżeli jeszcze raz rzucisz mi wyzwanie, podniesiesz na mnie rękę, wyciągniesz miecz lub choćby krzywo spojrzysz, zabiję cię.
Tracę czas na ciebie.
Takiś pewny?
Tak.
No to zobaczymy.
Jeżeli on tu będzie stał, to go zabiję. Mogłem się tego spodziewać. He, tchórz. Uciekł, gdzie pieprz rośnie. Dobra, lecimy po te wiedźmy z bagien. Próbujmy się przedostać tutaj najkrótszą możliwą drogą. Ale ja nie wiem, czy tutaj rzeki nie mamy po drodze. Co może nas w pewien sposób zatrzymać. Ale się przedrzemy na drugą stronę, znowu przyzwiemy płotkę i ona w tajemniczy sposób pojawi się za naszymi plecami. Niesamowite to zwierzę, które pływać nie potrafi, a teleportować się umie. Wow, co to za bagniaki? O kurwa. Walić te bagniaki. Tutaj mnie zablokowała jakaś chmara liści i drzew. Dobra, płotka, pomalutku już. To jest. No. What the fuck? Co tu kurde? Co tu było? Chodź tu. Chodź tu, ja chcę to pokonać. Srebrny miecz. Dobra. Ojoj. Ojoj. Ojoj, ojoj, oj, dobra. Pomyłeczka. Pomyłeczka, a każdy może popełniać błędy, prawda?
Spadamy. Uciekamy, uciekamy, <laughs> uciekamy, chodź tu płotka. Twojego pana poniosło. To była za wywerna czy coś? Nawet nie zdążyłem przeczytać, co to był za stwór. Dawaj płotka, idziemy stąd. Nie chcą nas tutaj, ewidentnie nas tutaj nie chcą. Czy ja dam radę płotką tutaj? Nope. Dobra płotka, zawierzę twojej umiejętności teleportacji. Więc ja przejdę tutaj, zobaczę czy... O, tam jest łódka, więc sobie ją pożyczymy. Przepłyniemy na drugi brzeg. Chodź tu, łódeczko. Siema. O kurde. Dobra, chwyć za ster. A, płyń szybciej. Płyń, Geraldzie, płyń. Komu w drogę, temu jodła na szczęście. Czy cokolwiek takiego. Możemy też wejść tak naprawdę na mapę świata i zobaczyć, jak daleko musimy popłynąć. Czy wystarczy, że przedostaniemy się tutaj na drugi brzeg? Tak jest, dobra. No, wychodź stąd. Przepłyńmy po prostu w to miejsce. Ale co tu była za wywerna normalnie? Ona mi dziubła i mi zabrała pół życia od razu. Twoja łódź jest uszkodzona. Nie, nie, nie obchodzi mnie to. Puść ster. Dobra. Yo, wyskocz z tej łodzi. Siema, płotka. O, jednak potrafisz chodzić po wodzie. To jest trochę zbagowane. Ale ja nie będę tutaj wymyślał teraz. Udało się, udało się. Jeżeli coś jest głupie, ale działa, to tak naprawdę nie jest głupie. Trzymajmy się tej zasady. To są te bagna i tutaj gdzieś byśmy musieli znaleźć te... Wow, to są zasarenki, jelonki, łanie, biegają sobie. Czy jest gdzieś tutaj Harry Potter? A może jednak nie. Wow! Golem! Tutaj? Wow, ej, ten też był jakiś taki silniejszy. Płotka. To jest jakiś żart.
Dalej, Płotka, dalej!
Dawaj, dawaj, dalej, dalej, płotka. Jedziesz! No. Jak chcesz, to potrafisz. Dobra, tutaj, tędy, przez góry i lasy. Wow. Nada radę? Chyba nie da rady. Próbujmy przejść tutaj jakoś brzegiem. No, tak naprawdę mogłem iść bardziej z tamtej strony. Ale już się przedarliśmy przez te jakże olbrzymie góry, które nas zablokowały. Gdzie są te wiedźmy? Przeklęte. Jak będziemy mieli szczęście, to... O! Drogowskaz. Myślałem, że się natkniemy po drodze na to, ale chyba jednak nie. What the hell? Jakaś lalka. Pączki, donaty, jakieś ciasteczka.
To były robaki? Panie lasu. Zanim tam pójdziemy. Godzinka snu jeszcze nikomu nie zaszkodziła. A życie odnowione. Od razu możemy wejść tu i... Fajnie, że posiadam olej i bardzo się z tego cieszę, ale mogę sobie tutaj dać jedzonko, jakieś pierożki na przykład. W to miejsce. I od razu radość w moim sercu rozkwitła. Dobra, wiedźmińskie zmysły. Tu coś jest. Krew. Jakiś inny tajemniczy przedmiot. Mam iść po prostu za tym? Czy mogę to zbadać? Dobra. A, jo, bo to jest ta słodka ścieżka. <gasps> Boże, oni tutaj pączki porozwieszali i te dzieci tędy chodzą. I te wiedźmy je zjadają. No pięknie. A nuż odnajdziemy Ciri. Może też się skusiła na jakieś ciasteczko? Albo chociaż do tych wiedźm przyszła. Nie wiadomo po co. Zemścić się może. Aczkolwiek czy one są zainteresowane jakimiś tam dzieciakami? Płatka. Jest domek z piernika? Chyba niekoniecznie z piernika. To raczej są zwykłe deski.
Wlazł pies do kuchni i porwał mięsa ćwierć.
Jak kucharz to łobaczył, zarąbał go na śmierć.
Spuścił z niego krew, skórę zdarł z głuptaska.
Śmieje się i mówi, smaczna ta kiełbaska. Kucharz to morderca, ohydny głupiec.
O co chodzi?
Teraz my go podpalimy po to, żeby upiec.
Raz, dwa, trzy, po krzesiwo biegniesz ty!
O co kaman?
Bardzo ciekawa wyliczanka.
Co tu się dzieje? To są iluzje, czy to są prawdziwe dzieci? <gasps> A może one tak naprawdę nie znikały? Tylko te kobiety się nimi zajmowały, a to nie są żadne czarownice.
Na bagnach zgubiła się młoda kobieta. Miała szare włosy i bliznę na twarzy. Widzieliście kogoś takiego?
Tu nie ma żadnych dziewuch.
A ja to co jestem?
Co z ciebie za dziewucha? Dziewuchy mają cycki.
<laughs> Podsumował.
Kiedyś jak przez wieś wojsko szło, to wioskowy dziad krzyczał: chowaj ta dziewki po lasach, niech żołdaków cyckami nie rażą, bo biada im. Tak mówił.
Edukacja seksualna, no. Mieszka tu ktoś oprócz was?
A jest tu jeszcze ktoś prócz was?
My tu głównie przyszliśmy do tej wiedźmy, nie?
Liczy się kto?
Ktoś, kto mógł widzieć tę dziewczynę.
Jak sześciookie drzewo?
Drzewo w tym roku śpi. Może Janek.
O!
A co to za rozmowy? Co za pogaduszki, ja się pytam.
Mamy wiedźmę.
Tu nie wolno być nikomu, tylko dzieci. Moje dzieci tu mogą być. A tyś co za jeden, z bronią jak bandyta?
Kim jest Janek? Dajmy, opiekuje się dziećmi, zacznijmy od końca.
Te dzieci są pod twoją opieką?
To są moje wnuczki.
Babcia jest dla nas bardzo dobra. Na wieczerze będzie zupa ze skwarkami.
Czasem dzieci giną w lesie.
Pychota.
Tęsknię za nimi. Nie widziałeś ich w lesie? Nikt nie widział.
Okej, ona jest jakaś taka nawiedzona.
Kto to jest Janek?
Janek, Janek połknął dzbanek, potem pierdział cały ranek.
I jak ty się wyrażasz? Zmyślają i zmyślają, nic tylko zmyślają.
To jest.
Jesteś wiedźmą z bagien? Ponoć na krzywuchowych moczarach.
Ja wiedźmą? Nie, nie mam miotły ani sowy i ani jednej brodawki na nosie. Mam piękny nos. Przyjrzyj się, widzisz?
Babunia ma ładny nachalek.
Moje ty kochanie.
No.
Dzieci są takie słodkie.
Oj, bardzo słodkie. A jak ktoś ma jeszcze dzieci, to są jeszcze słodsze.
Rozmawiałem z dzieciakami o dziewczynie, której szukam.
Ja byłam bardzo ładną dziewczyną. Nosiłam taki długi warkocz, co mi go mamusia pletli i sukienki miałam w kwiaty.
Może ją widziałaś, młoda, ma szare włosy.
No dobra.
To twoja narzeczona.
Raczej córka.
Córka. Ta jest.
Córka. Moja śliczna, dobra córeczka i ta jej siostra. Gdzie one teraz są? A może krzywda jakaś im się dzieje?
Czy ja będę musiał dla niej wykonać jakąś misję?
Pomóż mi, proszę. Młoda, szarowłosa dziewczyna. Chcę tylko wiedzieć, czy ją spotkałaś.
Ona jest taka trochę...
Dzieci nas opatrzycie.
Ej, jaka broda nam urosła.
Idźcie myć ręce, będziemy łapać świerszcze.
Nawet nie wiem kiedy.
Widzę, że niczego się od ciebie nie dowiem.
Tak lepiej. W brodzie o wiele lepiej.
Tak, bo ja nic nie wiem.
Janek na pewno wie. Pytam go o coś, a ten mówi. Poczekaj, podrapię się po życiu i wymyślę.
Co to za brzydkie słowo? Marsz do chaty. Za karę będziesz stał w kącie, a ja cię przypilnuję. A ty stąd odejdź, odejdź!
Dobra, tu się odwalają jakieś dziwne akcje. To na stówę jest wiedźma. Porozmawiaj z ukaranym przez babcię chłopcem. Tylko że ta babcia go pilnuje teraz, nie? Bęk. Dobra, najpierw z babcią.
Tu nie wolno wchodzić. Nie wolno tu przychodzić.
Chciałem tylko porozmawiać z tym chłopcem.
Nie wolno. Nie wolno!
Nie będę z tobą rozmawiał, bo babcia cię nie lubi. A Janek jest zmyślony. I obcy porywają dzieci.
Co? Dobra, gdzie znajdę tego Janka? Dawaj, mów.
Tylko gdzie znajdę Janka?
Tego wymyślonego, który nie istnieje.
Janek jest zmyślony.
Odejdź! Odejdź!
Jebnięta jakaś, ty kurwa, dawaj, masz tutaj. No chodź tu.
Znajdź sposób na wywabienie babci z chaty. Może coś podpalimy? Dobra, dzieci.
Dlaczego nie chcecie rozmawiać o Janku? Jak jeden chłopiec wie, to reszta pewnie też.
Tylko on się zadaje z Jankiem. Grzybów szukają i ślimaków, ale babcia mówi, że Janek jest zmyślony.
Ja rozumiem, że tym sposobem jest chyba to, że po prostu porozmawiać z tymi dziećmi i ona wyjdzie, bo będzie się o nich martwiła. A ja wtedy tam wejdę i pogadam sobie z chłopczykiem, nie? Babcia nie robi wam nic złego, tamten chłopiec nie boi się chodzić do lasu? Dajmy, pomożecie mi? Może te dzieci odwrócą jej uwagę?
Ta dziewczyna, o której mówiłem, jest w niebezpieczeństwie.
Jej uwagę.
Musicie mi pomóc odciągnąć babcię, żebym mógł porozmawiać z przyjacielem Janka.
Tak jest.
Dobra, ale coś za coś. Baw się z nami w chowanego. Babcia nie chce, bo mówi, że ją giry bolą.
Easy. Ze zmysłami?
W porządku, ukryjcie się, ale jak was znajdę, pomożecie mi porozmawiać z chłopcem, który zna Janka.
Łatwiutko.
On se myśli, że tak łatwo nas znajdzie.
Bardzo łatwo.
Znaczy nigdy przed czarnymi się nie chował. Nie podglądaj i licz głośno wszystkie palce. U nóg też.
Dobra, czyli do 20.
1, 2, 3,
No ale to jest dziwne.
18, 19, 20.
Zaczynamy.
Szukam.
O, jednego już znalazłem. Tak jest, wiedźmińskie zmysły. Tutaj mamy jakieś ślady. Hop, hop, hop. Pierwszy łobuz. Dmuchawiec. Mogę tam wejść? Yo. Dobra, on tam wszedł na dach, ale ja na ten dach za bardzo nie mogę wejść. O, słyszę. Jednego. Tam jest? Elo.
Widzę cię. Wychodź.
Mamy jednego. Dobra, jeden znaleziony. Dobrze, tu mamy jakieś kolejne ślady, które prowadzą... Chwila, bo to jest całkiem inny chłopaczek. Ja tutaj muszę wejść na górę. Potrzebuję klucza? Nie wejdę tutaj, ale ja tutaj miałem... A nie, to był ten. No to chwila, wait a minute. Tu są jakieś ślady, one biegną... Ej! No. Tędy. Tu. Siema.
Znalazłem cię, nie chowaj się.
Dobrze. Dwójka. Gdzie jest trzecie? Kolejne ślady. Gdzie się schowałeś, łobuzie? W domku?
O. To od razu przeszukajmy sobie całą chatę. O, siemanko. No, rozmawiaj.
Widzę cię. Wychodź.
Jakżeś mnie tu wypatrzył?
Wyprawa na kraniec świata? Psie sadło. Dobra. Wypatrzyłem, wypatrzyłem, bo ja jestem wiedźminem i mam takie super zmysły. Odjechane. Obstawiam, że ostatni będzie gdzieś bardziej w tamtym kierunku. Tylko muszę znaleźć jakieś ślady. O, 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 o! Kurczę, no patrz go. Ty, ale tym dzieciakom nic się nie stanie, nie? Uuu. Raz tutaj. Przez okno? Dobra, wejdźmy do tego domu. No, tutaj możesz przeskoczyć. Jak nie mogę tego zrobić? A, bo we wiedźmińskich zmysłach nie można skakać, okej. Tutaj. Wait. To on tędy wyszedł przez okno, o mój Boże. No to gdzie były te ślady w końcu? Trzeba większą uwagę zwracać na to, jak te stopy prowadzą. Dobra, on tutaj gdzieś szedł. I kurde zniknął. Młody. Gdzieś się schował. Tu jesteś! Siemanko. Oj, nie chciałem na ciebie wskoczyć. Chciałem tylko porozmawiać.
Nigdy więcej już się nie...
Jesteś czarodziejem, prawda? Jak pójdziemy pod domek, to pokażesz nam sztuczki.
Nie, porozmawiamy o waszej obietnicy.
Nie ma problemu. O. Ja bym wam pokazał, jak ogniem dmucham, pułapki robię i inne dziwne rzeczy.
Znalazłem was. Mam nadzieję, że dotrzymacie słowa i pomożecie mi pogadać na osobności z kolegą Janka.
Co mamy nie pomóc? Słowo to słowo.
Można? Uuu, przyczajony wilk.
Babciu, babciu, jagnę trzmiel w życiu użarł. Chodź, babciu!
Tak jest, wyciągnijcie ją. Ja jestem pewien, że to jest wiedźma. Nie wiesz, że to jest jakaś sobie tam babiczka, która siedzi i w sumie opiekuje się dziećmi, których rodzice wysyłają je na śmierć.
Nie wiem.
Nie zrobicie krzywdy.
Ci rodzice są przekonani, że te dzieci nie żyją.
Gdzie babcia?
Nie ma jej tu. Dawaj, użyj tych akcji czy czegoś.
Zajęty.
Gdzie jest Janek? Gdzie twoi rodzice?
Gdzie są wasi rodzice?
Nie żyją. Jedni pomarli z głodu, drudzy pozabijani. Tak jak moi.
Ja pomyliłem wątki?
O świcie poszłam na jagody do lasu. Wtedy jeszcze były. Jakżem wracał do domu, to żem usłyszał krzyki, a potem śmiechy.
Odeszłem i skryłem się w krzakach na skraju lasu. Krzyczała moja mama. Śmiali się żołnierze. Tatko leżeli przy wrotach stodoły. Całkiem bez głowy.
Całkiem bez głowy. Jak to całkiem bez głowy?
Potem mama.
Niemożliwe.
Nie trzeba. Wystarczy.
Dobra, gdzie Janek?
Chciałbym tylko porozmawiać z Jankiem. Może wiedzieć więcej niż wy.
Może powinienem zapytać, czego się boisz?
Nie zrobisz mu krzywdy, prawda? On tak naprawdę nie jest zmyślony.
Nie, nie zrobię mu krzywdy.
Janek tu kiedyś przyłaził, bo babcia lubiła słuchać, jak śpiewa. Jak zbierali grzyby, powiedział, że na bagnach widział dziewuchę ze szarymi włosami.
O!
Gdzie go znajdę?
Jest taka polanka na skraju bagien i tam rośnie takie dziwne drzewo. Jak się rozejrzysz, to go znajdziesz.
Czy ja znajdę Januszka?
Dziękuję.
Dobra. Odszukaj na moczarach Janka, używając wiedźmińskich zmysłów. Dobra, luzuj, babciu.
To brzydkie słowo, brzydkie.
No.
Oczy jak
Boże. Te domy robią takie, że się nie da nawet przejść już normalnie. O Boże, ja jeszcze muszę... O ty w mordę. To nie jest Janek. Dawać mi tu. Igni. Płoń, ciulu. O nie! Jeszcze ta baba bagnista, wodna baba. O ty cipie ty. Nie ma takiego bicia. Bęk. Hehehe, co głupio ci?
Janek nie jest zmyślony. Na pewno zostawia za sobą ślady.
Dobra. Tu coś jest. Zbadaj.
Ślady małych stóp. Mam nadzieję, że Janek tędy przechodził.
W którą stronę te stopy prowadzą? Czy właśnie ta zabawa w chowanego była takim wstępem do tego, żeby mógł łatwiej Janka odnaleźć? O kurde, utopiec! Nawet dwa. Dobra, trzy! Chodź tu! O kurde, unik! Nie, nie udało się. Bęk. Dobra. Już niedaleko. O, tą stronę bardziej. Co to tutaj jakieś czaszki? Czy to ten Janek rozkłada? Dobrze, tędy, tędy. Tutaj jakiś zakręt. Oni się tu bawią w chowanego czy coś? Zjedzmy pierożka. No, czuję, że jestem coraz bliżej, ale zaczynam myśleć, że
Prowadzą do jamy. Ciekawe, czy jest w środku.
wywab Janka z nory. On tu kurwa podpalić?
Jak mam go wywabić stamtąd? Wywab Janka. Okej, to było łatwiejsze niż myślałem. Janek!
Janek?
Chodź tutaj. O Boże, naprawdę? W taki sposób? Co to jest?
Nie bój się.
Co to za zmora z klątwy? W sumie wygląda jak normalne dziecko, tylko takie mocno blade.
Jesteś oblakinią?
Oblakinią?
Jaroszkiem? Aha, uboże. Mało was zostało na świecie.
Ty dziecko, które wygląda jak staruszek.
Poszukuję szarowłosej dziewczyny. Widziałeś ją? Opowiedz mi wszystko po kolei. Gdzie ją widziałeś? Co robiła? To dla mnie bardzo ważne.
Co mam dla ciebie zrobić?
Dlaczego?
Ach, nie może mówić.
O co chodzi? Nie możesz mówić?
I dlaczego? Czyżby pewna wiedźma rzuciła zaklęcie?
Dlaczego?
No, dobra, jest. Starucha.
Straciłeś głos? Mogę ci jakoś pomóc?
Gdzie on nas zaprowadzi? Dobra, ja myślę, że teraz wrócimy do tej czarownicy.
Chcesz, żebym za tobą poszedł? Cóż, chyba nie mam wyjścia.
Nie, nie masz, kurde. Dobrze. Podążaj za Jankiem. Dobra, Janek, prowadź mnie tam do tej babci. Bo obstawiam, że to ona ma tutaj najwięcej z tym wspólnego. Już troszeczkę wolniej. Wyciągnijmy miecz, bo tam już widzę utopce. Janku, czy ty chcesz, żebym ja z nimi walczył? Ech, dobra. Skoro taka twoja wola, niech się dzieje. Unik! I co, głupio ci? Elo. Dobrze, Janeczku.
Trzymaj się blisko.
Lecimy, lecimy. Porozmawiaj. Stary, on nie może mówić. Jeszcze jeden pierożek. Na zachętę. Czy ja wszedłem w te gazy w końcu, czy nie? Ty, ale ten pierożek słabo działa. Pierogi dodają więcej energii. To jest kłamstwo. Gdzie ty mnie prowadzisz, przyjacielu?
Jesteśmy na miejscu? Pozwól mi się rozejrzeć.
Co tam jest? Czy ja tam widziałem jakiegoś smoka?
Na tej półce jest coś, co sprawi, że zaczniesz mówić.
O, co kaman! Jak będę musiał zabić jakiś nie wiadomo co, nie no, to jest szósty poziom, więc nie powinno być większego problemu.
W takim razie wyjmij to.
Ale co tam jest? Wiwerna! Jak ja mam się tam dostać? Joj, joj. Dobra, muszę ją jakoś pokonać. Weźmy po prostu na górę najpierw. Oj! Dobrze. Dobrze. Chodź tutaj, wiwerno. Są tutaj? O kurde, harpie. O ziom! Masz. Hej, łatwo. O kurde, ale mnie dziubła. Włączcie wy. Dobra, teraz ta. Chodź tu. Gdzie uciekasz? Jepią ogniem. Nie, jednak nie. He! Może i byłaś blisko. Ty, a myślę, że ona jeszcze przeżyła. Moja zbroja jest w złym stanie.
Może chodziło o butelkę.
Zapieczętowana butelka oraz to. Dobra, leci ta wiwerna? Leci. Ojebaniutka. Chodź tu. Chodź tutaj. Będę z tobą walczył. Uj! Bang, bang. Unik. Unik.
Jaku.
I podpalenie. O kurde, ale mnie... Nie. Pierożek. Dzięki, wiwerna zjedzona. A co? Że ja nie dam rady? Dobra, pozbierajmy to. Wracamy do Janeczka. Uwięzili jego głos w butli. Jestem pewien, że za tym stoi ta staruszka, nie? No, Januszku, siemanko, ale żeby się dowiedzieć, co się tak naprawdę wydarzyło, dowiemy się w następnym odcinku, także ja was bardzo zapraszam do śledzenia serii. Dziękuję wam bardzo też za uwagę. Jestem pewien, że tu chodzi o tą babkę, bo on zaczął coś gadać i to jej się nie spodobało i dlatego zabrała jego głos, zamknęła w butelce, bo jest wiedźmą i wrzuciła tam na górę, żeby Janek nie mógł tego ukraść i kazała tej wiwernie tego strzec. Ale jak było naprawdę, dowiemy się jutro o godzinie 15, więc zapraszam was serdecznie na kolejne odcinki. Możliwe, że już nawet po dwa. A teraz pamiętajcie, żeby zostawić łapkę w górę, subskrypcję oraz komentarz i widzimy się w następnym odcinku. Do zobaczenia. Siema!